Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym cudownym wakacyjnym klimacie. Chciałabym Was zaprosić na wydarzenie powakacyjne, na konferencję dla pracowników wśród dzieci, konferencję przyszłości. To już szósta tego typu konferencja. Jesteśmy niesamowicie nią podekscytowani tym, że będziemy mogli spotkać się razem w jednym miejscu, będziemy mogli uwielbiać naszego cudownego Boga, ale przede wszystkim my sobie zadawaliśmy takie pytanie, czego potrzebują pracownicy wśród dzieci. I właśnie będziemy mogli na tej konferencji inspirować się, będziemy mogli em, zdobywać narzędzia, będziemy mogli modlić się o siebie nawzajem w sposób proroczy, będziemy mogli uwielbiać Boga i doświadczać Jego głębokiej obecności, doświadczać również zachęty od Niego. Przygotowujemy dla Was bardzo różnorodne sesje, warsztaty, będzie zarówno praktycznie, jak i duchowo. Jesteśmy o tym przekonani, że ten czas jest absolutnie wyjątkowy. Jesteśmy w okresie, chcielibyśmy powiedzieć, że doświadczyliśmy pandemii, że jesteśmy po pandemii, jakkolwiek musimy stwierdzić chyba, że jesteśmy w okresie pandemii. Jest to bardzo e, taki szczególny, wyjątkowy czas. Wszyscy bardzo mocno potrzebujemy zachęty. Ten czas pandemii e, dotknął e, bardzo mocno naszych dzieci, ale również w jakiś sposób dotyka nas, dotyka nauczycieli, rodziców, osób, które, które mają jakikolwiek kontakt z dzieciakami e, i sieją w nie Boże ziarno. Tak jest z pracą wśród dzieci, że owoce naszego zasiewu nie zawsze widoczne są od razu. I właśnie w tym czasie, w tym procesie oczekiwania na owoc wszyscy potrzebujemy inspiracji, takiej zarówno ludzkiej, między sobą, tego, że zachęcimy się nawzajem, że podzielimy się naszymi doświadczeniami i tymi dobrymi, ale może też tymi trudnymi, tak? Wszyscy tego doświadczamy, wszyscy doświadczamy wyzwań, ale cudowne jest to, kiedy razem możemy kibicować sobie w tym biegu po zwycięstwo, w tym biegu do tego, żeby widzieć owoce, a wierzymy, że jeżeli siejemy w dzieci, to owoc jest pewny, dlatego że nasz cudowny, wielki, potężny, wszechmocny Bóg jest owocem zainteresowany jeszcze bardziej niż my. To są następne pokolenia, które są w sercu naszego Boga. I one łączą nas razem, więc będziemy w jednym miejscu mogli połączyć się w jednym sercu, tak, tej naszej pasji dla następnych pokoleń, która jest również Bożą pasją, i będziemy mogli inspirować siebie i przyjmować inspiracje Duchową inspirację z nieba. Jesteśmy pełni oczekiwań. Ufamy, że to będzie niezwykły, niesamowity, pełen Bożej mocy i namaszczenia czas. Nie ze względu na nas, ale ze względu na Boga i ze względu na niezwykle ważny temat. Wierzymy, że ziarno przyniesie owoc. Chcemy w tym się utwierdzać, chcemy e, inspirować siebie do tego, że nasza wytrwała służba będzie miała e, przełożenie kiedyś w następnych pokoleniach, w ich przebudzeniu, w ich e, ogniu dla naszego wielkiego Boga. Zapraszamy Was na konferencję przyszłości dwudziestego piątego września. Oczekujcie wielu informacji, które się tu będą pojawiać na naszej stronie. Link do rejestracji jest umieszczony w opisie do tego filmiku. Zapraszamy Was na całodniową konferencję przyszłości dwudziestego piątego września. Do zobaczenia.